Zobaczcie narożnik Marshall. To więcej niż mebel. To sposób na maksymalny komfort w Waszym salonie. Zobaczcie, jak działa funkcja relaks. Możliwość elektrycznego rozłożenia siedziska i oparcia dla maksymalnego komfortu. Mebel możesz wyposażyć dodatkowo w schowek pod ręką. Idealny na koce albo podusie. A ta szuflada pod siedziskiem? Idealna na drobiazgi, które zawsze warto mieć pod ręką. Piloty, książki, kocyk, co tylko chcecie. Gniazdo elektryczne, porty U S B i U S B C. Wszystko, czego potrzebujecie, aby odpocząć, mając wszystko pod ręką. Funkcja spania typu D L sprawia, że w kilka chwil zmienicie swój narożnik w wygodne łóżko. I kolejny duży pojemnik. Regulowane zagłówki? Dokładnie tak. Marshall pozwoli Wam znaleźć idealną pozycję do oglądania filmu czy czytania książki. Marshall to nie tylko narożnik, to miejsce, które dopasuje się do Waszych potrzeb, bez względu na to, czy chcecie siedzieć, półleżeć, czy po prostu odpocząć. No i jeszcze raz ta funkcja relaks. Rewelacja. Sam zdecyduj, w jakiej konfiguracji chcesz mieć ten mebel u siebie w domu. Fotel, małą sofę, a może bardzo duży narożnik. Nie ma problemu. Tą kolekcję możesz zamówić w dowolnie wybranej tkaninie. Zapraszamy do naszych salonów w Poznaniu oraz Gorzowie Wielkopolskim.